Siemanko, witam Was kochani serdecznie w tym yy, przedświątecznym czasie zabiegania, jak zapewne każdy z Was tego doświadcza, dlatego korzystam z okazji, yy, mam przerwę w pracy, wyszedłem sobie na dwór, trochę wieje, yy, ale mam nadzieję, że mnie mimo tego wiatru będzie dobrze słychać. Korzystam z tej okazji, żeby Wam mm, podzielić się z Wami taką krótką historią. A mianowicie, dlatego nie będzie też żadnych wstępów, tutaj przedłużań, po prostu idźmy od razu do tematu. Mamy taką tradycję w naszej wspólnocie, do której należę, że zawsze przed świętami, właśnie przed Wigilią, składamy się, organizujemy takie paczki, pakujemy ładnie, bierzemy opłatek i ruszamy na ulicę Gdańska szukać tych wszystkich osób, które gdzieś tam w życiu no, mają ciężko, borykają się z tym, z tą trudnością, z problemem bezdomności. No i dzielimy się z nimi opłatkiem, wspólnie się modlimy, właśnie ofiarowujemy im tą paczkę, tam jakieś, jakieś skarpety ciepłe, rękawiczki, szapkę, coś do jedzenia, coś słodkiego, aby chociaż w jakiś taki mały, symboliczny sposób umilić im troszeczkę ten, ten czas. No i oczywiście te spotkanie jest też ważne, ta rozmowa. I wiecie, rok temu nie byliśmy, bo, bo była pandemia, to były te początki pandemii jeszcze, tam nie można było się przemieszczać i tak dalej. W tym roku idziemy. W tym roku w ogóle też zaangażowaliśmy fajnie taki pomysł, żeby całą parafię zaangażować w to. Ksiądz ogłosił, że można przynosić takie różne właśnie produkty, czy, czy, czy właśnie jakieś inne rzeczy, które, których chcieliby się parafianie też podzielić, że będziemy szli w imieniu całej parafii też właśnie z tymi paczkami. I fajnie to się udało. Właśnie wczorajśmy te paczki pakowali. No, ale mm, tak jak mówiłem, rok temu nie, nie, nie mieliśmy tej możliwości. Dwa lata temu, gdy byliśmy, wiecie, miałem takie poczucie, spotkaliśmy się z tymi ludźmi i to był dobry czas, ale miałem jakieś takie poczucie beznadziei w sercu, że co to jest tak naprawdę, co my możemy im dać, tą chwilę rozmowy i gdzieś tam tą taką doraźną pomoc, ale oni nadal zostają na tej ulicy. My sobie jedziemy do domu i za chwilę mamy Wigilię, mamy święta w ciepłym domku, w gronie rodzinnym, nie? Gdzie, gdzie jest dużo jedzenia, gdzie jest yy, fajnie, miło i przyjemnie, a oni zostają na ulicy, nie? I miałem takie poczucie takiego bezsensu tego, co robimy, nie? No ale Pan Bóg jest oczywiście większy od tego wszystkiego, co, co się często dzieje w naszych sercach, od naszego umysłu i tych naszych mądrości, bo bardzo szybko mi to udowodnił. Wiecie, to było w grudniu, a w lutym z, zadzwonił do mnie pewien pan, bo my żeśmy, rozdając im te paczki, też dawaliśmy numer telefonu, że gdyby potrzebowali jeszcze jakiejś pomocy gdzieś tam w przyszłości, to żeby śmiało do nas dzwonili. No i odezwał się jeden z tych panów, pan o imieniu Darek. No i mówi do mnie, że jest w ośrodku pomocy dla bezdomnych i że potrzebowałby takiej pomocy, nie potrzebowałby trochę ubrań, potrzebowałby jakiegoś jedzenia, bo tam z tym jedzeniem jest tak średnio. No więc się zorganizowaliśmy się ze wspólnotą, no i pojechałem do niego, no i trochę się trochę poznaliśmy i zaczęły się takie regularne nasze spotkania, tak co miesiąc, co dwa nasza wspólnota się organizowała, właśnie przygotowaliśmy do niego, on dzwonił do mnie lub ja do niego, co tam jeszcze by potrzebował. No i jechałem do niego, miałem tą, ten zaszczyt i przyjemność się z nim właśnie poznać i, i ja jeździłem, zawoziłem mu te paczki. Dużo żeśmy rozmawiali, wiecie, i przyznał mi się, no trochę mocniej wieje, przyznał mi się do tego, że właśnie po tym spotkaniu wtedy, yy, przed Wigilią, yy, tak jakoś, on to tak powiedział, że dzięki nam, ja mu to tłumaczyłem, że to dzięki Bogu i chwała Bogu za to, jakoś tak się poczuł i podjął taką decyzję w sercu, że przestanie pić alkohol, bo był też, yy, no borykał się z tą uzależnieniem od alkoholu. Przestał w tamtym momencie, po naszym spotkaniu wspólnym, po podzieleniu się opłatku, po, opłatkiem, po modlitwie, yy, przestał pić, poszedł yy, właśnie do ośrodka i od tamtego czasu tam jest. Yy, no i właśnie to było takie mocne doświadczenie dla mnie, no, niesamowite doświadczenie. Nie? Pan Bóg jakby odpowiedział na ten mój taki, takie poczucie beznadziei, nie? Że to tak naprawdę nie wiem, czy to ma sens. Także już w tamtym momencie Pan Bóg pokazał, jak wielki, jak Pan Bóg może no, zrobić z niby tak niewielkiej rzeczy coś wielkiego. Ale to mało tego, kochani, bo ja się z nim spotykałem przez prawie rok. Yy, no jeździłem, tak jak mówiłem, regularnie, także dużo mu rozmawialiśmy o Panu Bogu, dużo się też modliliśmy, przywoziłem różne książki. Yy, nie wiem, czy, czy doświadczył jakiegoś takiego, wiecie, nowego narodzenia, ale, ale no wierzę, że, że dużo mu to dało, bo dużo rozmawialiśmy właśnie o tych tematach. Nie tylko o życiu i tak dalej. Zwierzył mi się, że tak naprawdę nikogo nie ma, bo tak naprawdę już rodzice jego nie żyją. Jest sam. Też zwierzył mi się, że jestem jedyną taką osobą, która, która gdzieś tam się nim interesuje. Okazało się też, że zachorował na raka żołądka, więc miał chemię, leczył się. Rozmawialiśmy trochę też o śmierci. No i któregoś razu dzwonię właśnie znowuż tam, żeby zapytać, co tam może potrzebuje, jak się czuje i tak dalej. No i miał włączony telefon. Na drugi dzień znowu dzwonię, na trzeci dzień tak samo. I zadzwoniłem do tego ośrodka i się okazało, że zmarł. Powiem wam szczerze, to było też bardzo mocne dla mnie doświadczenie. Kurde, mocno moje serce się poruszyło.
Bo okazało się, że no, Pan Bóg zrobił taką rzecz, że przez rok czasu mogłem towarzyszyć temu człowiekowi, tak naprawdę obcemu mi wcześniej, później już się poznaliśmy, towarzyszyć mu w tych ostatnich, ostatnim roku jego życia tak naprawdę, nie? Dać mu trochę nadziei. No to było niesamowite dla mnie doświadczenie, nie? I teraz, gdy przyjeżdżam tam, często tam jeżdżę właśnie koło tego ośrodka, to wspominam Darka i modlę się za niego, za jego duszę, nie? No ale jak widzicie, kochani, no Pan Bóg potrafi niesamowite rzeczy uczynić. Z czegoś, co nam się wydaje, że yy, no jest mało znaczące, więc dzielę się z wami yy, no nie bez przypadku yy, tą historią właśnie w tym okresie świątecznym, bo chciałbym też was zachęcić do tego, że może ktoś z was nigdy czegoś takiego nie robił. Chodzi mi o to, żeby rozejrzeć się wokół siebie w tym okresie świątecznym, przedświątecznym. Że oprócz tego, że dzielimy się nawzajem miłością z naszymi najbliższymi, dzielimy, obdarowujemy się prezentami, to może właśnie rozejrzeć się wokół. Może jest ktoś wokół nas, kto potrzebuje jakiejś pomocy. Może niekoniecznie ruszając na ulicę, chociaż czemu nie? Jeżeli ktoś z was ma taką, takie pragnienie i, i w ty, albo w tym momencie takie pragnienie do niego przyszło, to jak najbardziej. Ale jeżeli nie, to może jakiś sąsiad, może jakaś sąsiadka, ktoś starszy wokół nas, w naszym środowisku potrzebuje jakiejś pomocy. Może warto byłoby obdarować go czymś. Czym to już sami pomyślcie i, i kogo, to już sami pomyślcie, zapytajcie Pana Boga. Myślę, że świat będzie lepszy, a już nie mówię o tym, jaką wielką przyjemność możemy komuś dać i jak wielką rzecz Pan Bóg z tego może zrobić. A już w ogóle to nie wspominam o tym, jak bardzo to no, przemienia też nas samych. Więcej zyskujemy my, obdarowując, niż będąc obdarowywani, bo wtedy jesteśmy najbardziej obdarowani przez Boga. Więc do tego też, kochani, was z całego serca zachęcam. Też właśnie poprzez tą historię, którą się z wami dzielę. No i co na koniec jeszcze, bo nie wiem, czy będzie czas <laughs> jeszcze coś nagrać przed świętami, więc chciałbym złożyć wam życzenia. Czego mogę wam życzyć? No jednego, ja to zawsze powtarzam do znudzenia, ale to jest coś, co jest dla mnie najważniejsze. No, miłości Chrystusa, bo ona jest no, niepojęta, ona przemienia nasze serce, ona nadaje sens naszemu, naszemu życiu. Pan Jezus, który się rodzi, który jest tą miłością, abyśmy te nasze serducha otworzyli w te święta. Właśnie może mamy jakieś mm, takie zatwardziałości w sercu, jakieś niechęci do kogoś z rodziny może. Więc pozwólmy Panu Bogu, aby narodził się na nowo, ale też w naszych serduchach, aby zabrał od nas te wszystkie nasze jakieś yy, uprzedzenia, może niechęci i abyś, aby nas przemieniał, abyśmy obdarowywali się tą miłością, abyśmy pozwolili Mu przez nas obdarowywać się miłością. I abyśmy byli dla siebie życzliwi, mili, lepsi, dobrzy. Tego sobie, kochani, i Wam te święta życzę. Pozdrawiam Was, bo mi ręka trochę skostniała. Lecę do ciężarówki i, i do roboty dalej. Dobrych, bożych, radosnych, pełnych miłości świąt Bożego Narodzenia.
A i jeszcze jedno, kochani, bo zapomniałem o bardzo ważnej rzeczy, jak widzicie już w trasie, ale jedna bardzo ważna rzecz. Chciałbym Was w imieniu własnym i całej naszej wspólnoty poprosić też o modlitwę właśnie, o to nasze wyjście w tym roku. To już pojutrze, w tą sobotę właśnie rano ruszamy do Gdańska. Także z całego serca proszę Was, jeżeli możecie wspomnieć w swoich serduchach o, o, o to, abyśmy byli dobrymi narzędziami w rękach Pana Jezusa. Yy, właśnie w dotarciu do tych wszystkich ludzi, którzy może czekają na to spotkanie z nami, a tak naprawdę na spotkanie z Panem Bogiem. Może Pan Bóg chce coś właśnie przez to spotkanie zrobić właśnie w, ten, w te święta. I z góry Wam bardzo dziękuję. Jeszcze raz pozdrawiam, wszystkiego dobrego i z Panem Bogiem do usłyszenia. Christmas time. Z Bogiem. Pa.